Co byś zrobił, gdybyś musiał umrzeć dla Jezusa? Co jeśli byś stanął przed rzeczywistością, w której dano tobie tylko dwie decyzje, że albo wyprzesz się Jezusa jako twojego Pana, Zbawiciela, Króla, wyprzesz się całej twej wiary w Niego, aby przeżyć, albo musiałbyś umrzeć. Pewnego dnia wychodzisz z pracy, jedziesz do domu, chcesz spotkać się z rodziną. Twój umysł jest zaprzątany tyloma sprawami. Chcesz zadzwonić do przyjaciela, mamy, ojca, kogoś z rodziny lub sprawdzasz, co się dzieje na świecie. Chcesz wrócić do domu, odpocząć, zjeść obiad, może zrobić zadanie domowe z dziećmi, albo po prostu usiąść przed domem i patrzeć na krajobraz, ulicę, przechodniów. Chcesz spojrzeć na naturę, mieć kilka refleksji. A może zauważyłbyś dzieci bawiących się na podwórzu? A może chciałbyś wtedy pójść na spacer, posłuchać szumu wiatru. Chcesz iść do parku albo kogoś odwiedzić. Może chciałabyś wziąć albo chciałaś zaprosić kogoś na obiad, razem obejrzeć ulubiony film, a może pójść do kościoła, na grupkę domową? A może miałeś plany spotkać się z rodziną? Może chciałeś przytulić swoje wnuki, wziąć je na plażę, albo planowałeś łowienie ryb, udać się na wycieczkę, a może po prostu chciałeś usiąść w swoim ulubionym fotelu i odpocząć, uspokoić się. Ale co jeśli wtedy dowiedziałbyś się z telewizji albo radia lub jakiegokolwiek źródła informacji, telefonu, które by ogłosiło, że musisz się wyprzeć wiary w Jezusa, bo w przeciwnym wypadku umrzesz. Co byś wtedy zrobił? Co byś powiedział twojej żonie? Co byś powiedziała twojemu mężowi, członkom twojej rodziny, twoim przyjaciołom, znajomym, współpracownikom, sąsiadom, pastorowi, kolegom z klasy? Co byś napisał w mediach socjalnych, na twoim Facebooku, Instagramie? Co byś zrobił? Jak byś myślał? I jak byś się zachował? Jak byś się na to przygotował? Jak kontrolowałbyś niekończącą się liczbę myśli, emocji i uczuć, które w tej chwili plądrowałyby w szaleństwie przez cały twój umysł? Jaka byłaby twoja reakcja, gdybyś musiał umrzeć dla Jezusa?
Czy byś chciał, był w stanie? Czy może byś się cofnął? Czy byś zmienił swoje zdanie? Czy uległbyś zmianie, bojaźni, presji, wymówkom, wyjaśnieniom? Czy być może osądzałbyś za to Boga? Czy byś krzyczał, histeryzował, płakała? Co byś zrobił, zrobiła, jeżeli musiałbyś umrzeć dla Jezusa Chrystusa, Mesjasza? Czy byłbyś wystarczająco mocny, silny w Twej wierze, aby stawić czoła fizycznej śmierci? Czy pamiętałbyś Jego słowa, kiedy mówił do Twego serca? Czy byś pamiętał, co On do ciebie mówił w swoim słowie? Czy byś pozostał w pokoju, radości? Czy byś się poddał, wyparł go? Czy raczej zaparłbyś się własnego życia na korzyść Jego miłości z powodu Twojej miłości do Niego i waszej intymnej, osobistej łączności i relacji, jaką masz z Nim? Czy byłbyś wtedy naprawdę umarł, oddając całe swoje życie dla Niego? Co gdybyś naprawdę musiał umrzeć dla Jezusa? Co jeżeli naprawdę musiałbyś pewnego dnia podjąć taki wybór, którego rezultatem byłoby, że musiałbyś być usunięty ze względu na wiarę Chrystusa? Pierwsze pytanie, jakie musimy zadać, kiedy mielibyśmy stanąć oko w oko ze śmiercią dokonaną przez morderstwo, byłoby, kiedy tak naprawdę umarłem i czy tak naprawdę nie ożyłem? Przecież my już umarliśmy z Chrystusem. Rzymian 6:8. Dlatego Paweł powiedział w Kolosan 3:5: Zadajcie zatem śmierć temu, co w członkach ziemskie. Mam na myśli rozwiązłość, nieczystość, zmysłowość, złe pragnienia i zachłanność, równoznaczną z bałwochwalstwem. Dlatego my, prawdziwie wierzący, którzy się nowo narodziliśmy, głęboko rozważamy nad Bożym Słowem, które nam wyraźnie mówi, że mamy się uważać za martwych dla grzechu. A więc czy już nie uczyniliśmy tej ofiary w świecie duchowym? Apostoł Paweł powiedział, że on umiera codziennie, poddając swoje własne idee i opinie, przywdziewając Boże zamysły i myśli.
A więc nasza prawdziwa śmierć jest śmiercią starego człowieka, naszych starych dróg, myśli, postępowań. To jest naszą rzeczywistością i nadzieją. To jest naszą prawdą. Tak samo jak nasze życie. Jezus w całkowity, kompletny sposób zapieczętował nas na krzyżu. Do tego stopnia, że kiedy On umierając, my umarliśmy z Nim dla naszej starej natury i powodem, czemu jesteśmy w stanie to uczynić, jest fakt, że On pierwszy umarł za nas na krzyżu, bo tylko niewinny, czysty, święty Jezus mógł tego za nas dokonać, abyśmy my byli wykupieni od duchowej śmierci. Rzeczywistością ukrzyżowania jest, że ten, który nie znał grzechu, był uczyniony za nas grzechem, abyśmy my mogli być uczynieni sprawiedliwością Bożą w Chrystusie Jezusie. 2 Koryntian 5:21. I tak jak On powstał z martwych, tak i my jesteśmy wskrzeszeni do nowego życia. 2 Koryntian 5:17. Dlatego więc, jeżeli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło i wszystko nastało nowe. Uświadomienie sobie tego i uznanie siebie martwym dla grzechu jest ważną prawdą, którą Bóg pragnie, abyśmy zrozumieli. Lecz samo zrozumienie nie wystarczy, musimy praktykować to poprzez spędzanie czasu na rozważaniach, kiedy widzimy się każdego dnia umierającymi z Chrystusem, następnie będąc z Nim pogrzebanymi, aby nasza nowa natura była w stanie zmartwychwstać z Jezusem do życia wiecznego, wtedy status śmierci, o którym myślimy, nie będzie dla nas istniał, bo kiedy umieramy z Chrystusem, nasze życie jest ukryte w Nim, w Bogu, z Chrystusem. Kolosan 3:3, bo tego rodzaju śmierć naszej starej natury jest dla Boga bardzo cenną. Psalm 15:16. Jesteśmy dla Boga bardzo cenni. To słowo w języku hebrajskim oznacza, że dla Boga jesteśmy wyniesieni do poziomu najwyższej wartości, którą sam Bóg mógł jedynie określić. To jest jeden z tych rodzajów działania, w którym opuszczamy jakby jeden wymiar, wkraczając do zupełnie nowych. Bo jeżeli razem z Nim umarliśmy, wówczas także z Nim będziemy żyć. 2 Tymoteusza 2:11. Nieuniknionym jest, że bardzo wielu może być postawionym przed wyborem, aby umrzeć dla wiary w Jezusa. Lecz my wierzymy, że jesteśmy przygotowani na to, jako ci, którzy już umarli i już przeszliśmy ze śmierci do życia. My żyjemy w przekonaniu, że kiedy weźmiemy ostatni oddech w naszym fizycznym ciele, wtedy zaraz po tym będziemy przeniesieni do obecności Bożej.
Jezus nas odkupił od bólu i śmierci duchowej, dlatego my tego nie musimy nigdy doświadczać. Bez obecności Bożej Jezus umarł sam w oddzieleniu, kompletnej izolacji od Ojca, biorąc na siebie wszelki ból, śmierć i przekleństwo. A kiedy my jesteśmy Mu wierni aż do śmierci, On da nam koronę życia. Objawienie 2:10. Jesteśmy zbawieni i żyjemy na wieczność przez krew baranka, bo zwyciężyli ci, którzy przez krew Jego i słowo świadectwa nie pokochali też swojego życia na tyle, aby cofnąć się w obliczu śmierci. Objawienie 12:11.